Cześć, z tej strony Jan Steczko, witam Ciebie w kolejnej części kursu Java dla zaawansowanych. W tej oto lekcji stworzymy sobie nową klasę, którą nazwiemy sobie Card i ta klasa będzie reprezentowała jedną kartę w naszej grze Blackjack. Jak widzisz, ja już tą klasę stworzyłem i teraz Ci wytłumaczę, co się dzieje w tej klasie. Tak więc jak widzisz, ta klasa przechowuje dwie zmienne. Pierwsza zmienna reprezentuje kolor naszej karty i ma ona typ danych suit, czyli to jest właśnie ten enum, który stworzyliśmy w poprzedniej lekcji. Czyli ta zmienna będzie przechowywała jedną z tych wartości, albo trefl, karo, kier lub pik. Podobnie wygląda właśnie z tą drugą zmienną, nazywa się ona card value i ona będzie przechowywać wartość naszej karty i ma ona typ danych value, czyli to też jest ten drugi enum, który stworzyliśmy w poprzedniej lekcji. I ten enum będzie mógł przechować jedną z tych wartości, czyli to będzie mogło być 2, 3, 4 i tak dalej, i tak dalej. Tak więc to będzie przechowywała ta zmienna. W tym oto miejscu mamy konstruktor naszej klasy card. Jak widzisz, kiedy będziemy chcieli stworzyć nową kartę, to będziemy musieli powiedzieć najpierw, jakiego koloru jest ona oraz jaką ona ma wartość. I jak widzisz, ten konstruktor również przyjmuje wartości typu danych suit oraz value, czyli tutaj również my wykorzystujemy nasze enumy. Potem my po prostu te wartości przypisujemy do naszych zmiennych. Potem mamy metodę getCardValue. Za jej pomocą będziemy mogli, jakaś inna zewnętrzna klasa będzie mogła zdobyć wartość tej oto zmiennej. Zauważ, że ona tutaj jako typ danych zwraca właśnie również ten enum value. I tak samo wygląda z metodą getCardSuit. Ona zwraca tą zmienną tutaj cardSuit i ona również jest typu danych suit, czyli tu również wykorzystujemy ten enum, który był stworzony w poprzedniej lekcji. Na samym końcu mamy metodę toString, która zwraca oczywiście ciąg znaków. Jak widzisz, ona tutaj zwraca tą oto rzecz. I co my w tym oto miejscu robimy? Bierzemy tą zmienną card value, która reprezentuje wartość naszej karty. Na tej zmiennej używamy metody toString, czyli wydobywamy ciąg znaków. I teraz wygląda to tak, że jeżeli spojrzymy sobie na ten nasz enum value, to on może mieć jakby, można tak to nazwać, dwie wartości. Pierwszą wartość, jaką on ma, to są to oczywiście cyfry. Każdy z tych tutaj wartości, widzisz, ma inną ilość punktów, inną cyfrę. Ale my to również możemy przerobić na ciąg znaków. I kiedy to przerobimy daną wartość, czyli na przykład dwójkę na ciąg znaków, to ten enum zwróci nam 2. Tak samo wygląda z trójką, więc jeżeli dany enum będzie miał wartość 3, to on zwróci ciąg znaków który mamy tutaj, czyli 3 i tak dalej, i tak dalej. Czyli każdy z tych enumów ma jakby dwa wartości. Ma wartość cyfrową oraz taką wartość tekstową. I potem mamy tutaj spację i potem to samo robimy ze zmienną card suit, czyli to jest ta zmienna, która reprezentuje kolor naszej karty i na tej zmiennej również używamy metody toString, czyli chcemy wziąć jakiś ciąg znaków. I teraz trzeba się przyjrzeć tutaj, ponieważ jak widzisz, tutaj mamy tylko napisane trefl, karo, kier, pik. Nie mamy tutaj żadnych nawiasów, które mówią, jaka cyfra stoi za tymi wartościami. Otóż w Javie wygląda to tak, że jeżeli stworzymy jakiś enum i nie użyjemy tych nawiasów tutaj, tak jak to zrobiliśmy w tym oto enumie value, jeżeli tego nie zrobimy, tylko wypiszemy to tak jak teraz zrobiliśmy, to Java automatycznie nada różne wartości tym oto kartom i ona w tym przypadku sprawi, że trefl będzie miał wartość cyfrową 0, karo będzie miał wartość 1, kier będzie miał wartość 2, a pik będzie miał wartość 3. Czyli mimo, że my tego nie napisaliśmy tutaj, to Java automatycznie ponumeruje każdą z tych wartości, czyli to będzie 0, 1, 2, 3. Więc to jest ta cyfrowa wartość tego enuma i kiedy weźmiemy sobie taki enum i przerobimy go na ciąg znaków, to na przykład wtedy nam program zwróci na przykład trefl lub karo i tak dalej, i tak dalej. Tak więc w ten oto właśnie sposób nasz enum zwróci jakiś ciąg znaków, który reprezentuje naszą kartę. I to było wszystko w tej lekcji. W następnej lekcji stworzymy sobie następną klasę, która będzie wykorzystywała właśnie tą klasę card i ta następna klasa będzie tworzyła właśnie taki stos albo talię kart. Tak więc do zobaczenia w następnej lekcji.